This is it, Marines! Let's get 'em!
Cześć, witam was bardzo serdecznie, drodzy widzowie. Jesteśmy na mapie Strefa Podziałowa, a to jest tryb trzydziestu dwóch graczy. Tak, dobrze mówię. W ręku mam aktualnie M czterysta szesnaście, ale pewnie moje wyposażenie i tak zmieni się podczas samej rozgrywki w B Battlefield cztery Multiplayer. No i piękny nasz pierwszy już kill za nami. Lecimy dalej. O, tam kolejny. Kurczę, snajper do nas wali. Wycofajmy się troszkę. Tu mamy piękny punkt. Mamy dobry punkt, dobry. O, uda się go zdjąć. Dobra, to jest nasz już drugi kill. Jedziemy dalej. Gdzieś tu widziałem snajpera i postaram się go zaraz zdjąć. Ale trochę przyniosę wsparcie mojej drużynie. Pole... Aj, nie zdążyłem. Jedziemy dalej. Od barierki do barierki. Od osłony do osłony, żeby snajper do nas nie trafił. Slalomem. trzysta sześćdziesiąt i biegniemy dalej. Powiem wam szczerze, że jestem dzisiaj w super humorze i sądzę, że będzie trochę zabawiej niż na innych moich filmach. Kurczę. Aaa! Zabił mnie. A widzicie, jak ten snajper zawzięty do mnie nawalał? Kurde, masakra. Ach. Niedługo ta seria zamieni się w sumie na wspólną serię, bo będę często grał, no nie taką, nie do końca wspólną serię, bo wytłumaczę wam to, jak jest, bo będę grał czasami, ja będę sam grał czasami, a możliwość będzie, że będzie grał ze mną Michel, więc bardzo serdecznie go pozdrawiam i zapraszam też na jego kanał. E, zabijemy, zabijemy, zabijemy. Ach. Mapa, powiem wam bardzo serdecznie, powiem, pu, powiem wam, że jest bardzo fajna. Eee, strasznie dużo tu można się natk-, natknąć na snajperów, ale w, w trybie samym podbój, który na tej mapie jest również zadowalający. Nic dodać, nic ująć. O, o, nasz kolejny kill. Dzisiaj dobrą. Oj, kolejny. I widzę kolejnego. Tak jest, trzy trupy. I właśnie odblokowaliśmy, odblokowaliśmy, jak widzimy, M trzysta dwadzieścia dym. Zaraz coś powie, że Malewicz coś. Widzieliście co? Parkura przez niego zrobiłem. Kozacko. Dobra. Widzę nasz kolejny gdzieś tu. No i nasz kolejny kill. O Jezus. Tylko słyszę, jak latają koło mnie. O właśnie. O to tam? O ty... To on stamtąd do nas walił. Ale grubą serią. Nie wiem, ile rundek zagramy, ale może z takie dwie się nawiną, jak się uda.
Większość, większość wszystkich wrogów się nie... O ty kuźwa. Ja pierdolę, jak pojebany. Dobra, zabiliśmy go. Tam na dachu biegnie, tam jest kolejny, ale... Dobra, nasz snajper już go zdjął. O właśnie, tam jest. Dobra, kolejny kill, trafienie w głowę. Jak tam nasze staty wyglądają? E, dziewięć dwa, no powiem wam szczerze, że nie jest źle. Jak takie... No dobre. Pewnie nawini się. Kolejny... O! O! Właśnie, to jest ten problem, jak nie sprawdzacie amunicji, takie akcje czasami się zdarzają. I są bardzo denerwujące. Hmm, tam widzę, że biegają małpy jedne. To idziemy do nich. O, on znowu do mnie walą. A! A! <clears throat> Zawzięci. <clears throat> Ale mam chrypkę. Masakra. Chodź. Zabiję go! A, dobra. Mam asystę z przygwożdżeniem. Ale jest to u nas liczone jak zabójstwo, czyli mamy jedenaście trzy staty. Co, co wy na to, żeby zmienić klasę zaraz na snajpera? Cholera jasna. No. Klawiszologia samego B F jest tak, tak trudna do ogarnięcia. Tak trudna... Zabiłem go? Zabiłem go. Tak trudna do ogarnięcia, zazwyczaj mylę defibryl... defibryl... nieważne, z, z apteczką. I czasami na przykład nie uleczę kogoś. Odblokowaliśmy coś tutaj? Mamy czujnik ruchu, ładunek C cztery też nam możemy czujnik ruchu. Ale ja bym znowu chciał ulepszenie do sobie snajperki. Mm, bez celownika bym nie chciałbym mieć. Da się tak? Zaraz sprawdzimy. Mały zasięg. E, jeszcze nie mam odblokowane, dobra. Odrodzenie. Ciekawe, co jest w samym Battlefieldzie. Multiplayer jest te pakiety, bo na początku tak dostałem tą, dostałem tą paczkę i tak nie wiedziałem, co z nią zrobić. Klikłem i los, fajnie, że losowe przedmioty z niej dobrze, tłumiki do broni, a nawet kamuflaże. To jest bardzo fajna sprawa. Powiem wam szczerze. <clears throat> To, co mnie jeszcze urzekło, że jest bardzo dynamicznie, że nie ma tak cisza, tylko co chwilę słychać strzały. Może na większych mapach jest tak bardziej to przytłumione. O, zabiłem go z noża, musi być pierwszy kill z noża. Pierwszy kill z noża. Dobra, idziemy dalej. O. Biegniemy do środka. Spierdzielamy.
Wiedziałem, że będzie za nami gonił. A, to było do przewidzenia. Dobra. Postaramy się jednego zabić snajperką i <laughs> odłożymy ją na bok. Bo muszę sobie pada kupić do, do komputera, bo samym, samą... To był nasz. Samą myszką tak jest trudno mi przycelować, a jeszcze jak czuję, że strzały latają ci koło ucha, to jest masakra. Gdzie oni są? No właśnie, o tym mówię. Nie widzę, gdzie jest wróg. Głupią ślepotą. Połóżmy się. Szukajmy. A, dupa. Dobra, <laughs> dzisiaj nie zabiłem nikogo ze snajperki. Przełożymy się, bo już tracę staty, przełożymy się na szturmowca. Normalnie. Nie, nie chcę nic zmieniać. Idziemy. Ta runda się skończy i zaraz chyba się przeniesiemy do następnej. Zobaczę, ile to nagranie będzie miało. Jeżeli będzie wystarczające, to nie nagram kolejnego, się po prostu z wami pożegnam. No wiecie co, dzisiaj zrobię taki bardziej dłuższy, no nie wiem czy dłuższy. Wszystko, wszystko się zobaczy, ile, ile ten film będzie miał yy, czasu, bo nie chcę, żeby mi się to wysyłało sama, same pięć godzin. No tak jest z moim internetem. Mam podobno piętnaście mega pobieranie, piętnaście K B, K B S-ów na... Zapierdolę. piętnaście pobierania i samo trzy pięćdziesiąt tego wysyłania, więc sądzę, że nie jest, nie jest źle. No, lipa. A Lipton. O. Dobra. Wiecie co? Może ja już to zakończę, bo nie chcę, żeby wam przedłużyć, bo na dłuższych odcinkach się nudzicie. Więc ja się z wami żegnam. Ja nazywam się Malawi i zapraszam do oglądania kolejnych moich filmów, subskrybowania, lajkowania i komentowania. Cześć!